Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, mroczni wyznawcy YouTube'a. W kolejnym let's playu Jazz Jackrabbit 2. Tutaj Xardiman. W poprzednim odcinku pokonaliśmy jakiegoś chińskiego robota, doktora jakiegoś żółwia, który uciekł nam sprzed nosa. Teraz jesteśmy na jakichś dziwnych terenach i chodzimy po dachach różnych domów niczym Altair z Assassin's Creed. Teraz walczymy z jakimiś dziwnymi żółwiami, którzy próbują nadziać nas jakimiś szpilkami. Jak widać, broni jest więcej, przeciwników również. Jakieś grubasy chodzą. I się nie dziwię. Jedzenie, jakie mamy dostępne na tym poziomie, należy do jedzeń słodkich i niezdrowych. Tak więc musimy uważać, żeby nas królik nie zgrubnął. Oczywiście nie ma takiej możliwości w tej grze. Ale lepiej dmuchać na zimne. Bierzemy marchewkę. Tutaj mamy złotą monetę. I zostały nam jak na razie z amunicji tylko kuleczki. Nie, trochę wyrzutni. Wpadliśmy do kanałów. O, nasi starzy znajomi. Same mięcho. Jak mogli oni mogą tak żyć? Tutaj coś jest. Warto do tego zajrzeć. Jest, mamy nowe życie. Dobra, wylatujemy z tej nory. I nawalamy. Widać, po sznurkach z bielizną można się nieźle wspinać. I kolejna złota moneta niedługo znajdzie się w naszych dłoniach. I tak powinniśmy ich mieć dwa razy więcej. Ale w wyniku, iż nagrywam tego let's playa, mogę się parę razy pomylić i zapomnieć o niektórych szczegółach.
Nie wiem, znajdziemy tam jakieś wejście u góry? O, tutaj trzeba jakoś wejść. Na okno. Cholera. Fizyka w tej grze jest bardzo dziwna. 16 monet jest już w naszych dłoniach. O, kryształki. Kolejni wariaci ze szpadlami. I srebrne monety również znajdują się w naszych dłoniach. Cholera. Ci to są zwinni jacyś. I kolejne wejście do kanału. Ale was tu urządzili, patyczaki. Są tajne podziemia patyczaków lubiących dopalacze. Znowu ogień. Ogień na tych poziomach nie jest zbyt dobrą omygy bronią. Pizza! Właśnie jadłem dzisiaj pizzę, haha. Kurde, sugar róż, a tutaj zmarnuję tą okazję niedługo. Muszę skorzystać jak najbardziej. Uwaga, świry. Zbieramy każde monety. Znaczy ja zbieram. Czy ja i Jazz, czyli my. No fajnie. Okej. Przeszedliśmy pierwszy etap. Ciu. Tutaj oczywiście amunicja. Dziwny niebieski ogień, chyba połączony trochę z gazem. Tam coś powinno być. Teraz tam się rozejrzę. No, srebrne monety. <coughs> Sorry. Wcześniej króliczy Bear Grylls, teraz króliczy Altair. Fajnie.
W ogóle co robią te grube żaby na dachach tych budynków? Dziwne. Lunatycy jedni. I siup do kanału. Dobrymi brońmi są te bazuki, rakiety, ponieważ one same lecą do naszych wrogów. Złota moneta. Coś chyba helikopterki, na których poruszają się te patyczaki, chyba nie są nam potrzebne, ponieważ znikają po jednym strzale. Checkpoint. Fajnie, dobra. Tu coś pewnie będzie. No ale jaja, padłem. Kurde. O, nowa broń, która jest bardzo fajną bronią. Zamrażające strzały. Zaraz będziemy w stanie je wypróbować. Czekaj tam. Wezmę sobie życie może. 12 żyć. Długo pożyjemy. Gra nie należy do najtrudniejszych. Na razie zmienimy sobie amunicję, bo zamrażające kulki nam się nie przydadzą. Checkpoint. I wpadamy do kanału. Bazuka gdzieś tam była. O, tutaj. Chociaż tutaj do niszczenia wykorzystamy zwykłą amunicję, żeby nie marnować innej. W sumie najlepiej amunicję z lepszej paczki zostawić sobie na bossa. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale jest to drugi akt gry. Bo pierwszy już przeszedłem. A grę w sumie gram na ślepo od tego momentu. Bo nie miałem zbytnio ochoty i czasu, żeby grać nią całą przejść. Level up. Czy kurde, mi się myli z tym level upem. Oczywiście atakują nas te chore patyczaki.
Ale się tu do mnie dorwali. Kapi. <laughs> Tutaj są kolejne dziwne istoty w dopalaczach. Za dużo kawy. Sam nie wiem, jak nazwać te istoty. Cholera. Jak na razie te rakiety nie są nam przydatne, gdyż nie lecą wszędzie oprócz na przeciwnika. Nie lecą tylko. Jakiś dziwny kot. O ile to jest kot. I teraz jesteśmy króliczym Copperfieldem. Wcześniej narkomani, teraz alkoholicy. Fajnie. I to jest gra dla dzieci. Bierzemy cukierki. W sumie nie wiem, na co te punkty. Co one nam zwiększają, a co zmniejszają. Fajnie, popcorn. Może coś tam się jeszcze znajdzie innego. Monety. Niestety nie mamy do nich dostępu. Jak zawsze. Era zdrowej żywności się skończyła. O, marchewka. Tego, co było trzeba naszemu królikowi. Co ty tu chcesz? A idź se.
Mamy checkpointa. O! Już wiem, dlaczego oni wszyscy tacy dziwni. Spójrzcie, ile tu grzybów rośnie. To wina grzybków halucynków. No spójrzcie. O kurde, co tu się stało się? O nie. No fajnie. Ja se zapiszę grę, jeśli pozwolicie. Zawsze lepiej być ubezpieczony.